Cześć. Na podstawie tych bucików właśnie firmy LOWA skóra jest jeszcze w stanie bardzo dobrym. Impregnowana, konserwowana często i gęsto, więc skóra jest ok, miękka. Ale jest problem z membraną, czyli tak zwana e, potocznie membrana. Jest, dzieje się coś takiego, że się po prostu wykrusza. O, widzicie? Odpada i się po prostu robi ta gąbka, ta co jest membrana w środku. I jest wykruszony materiał, znaczy tworzywo. Ono jest nawet głębokie. Nawet można powiedzieć, że jest w tym to jest jeszcze w miarę, ale tutaj popatrzcie. O, co się dzieje. Tu już jest praktycznie, można powiedzieć, że palca wkładamy. I tu jest ubytek. I tu się cały czas po prostu po, po, powiększa ten, e, ukrusza się to i jest po prostu pytanie z mojej strony, czy jest możliwość naprawienia tych butów. Ponieważ buciki są bardzo wygodne, fajne, e, nie są zniszczone, tylko jest po prostu defekt. Wykrusza się membrana. One właśnie posiadają membranę Vibram i yy, po prostu tu jest po prostu ten defekt. Czym to po prostu uzupełnić, ewentualnie zalać, ewentualnie naprawić. Jak ma ktoś pomysł, pisać. Dzięki za pomoc. Pozdrawiam.